Cześć, witajcie. Wielokrotnie w komentarzach pytaliście, prosiliście o nagranie filmu odnośnie ustawień, jakie wprowadziłem od chwili instalacji przez instalatora. Tak więc dzisiaj chciałem pokazać, jak wyglądają podstawowe użytkownika opcje oraz ustawienia, jakie wprowadziłem. A w następnym filmie pokażę już takie bardziej zaawansowane z profilu instalatora. Wiadomo, nie każdy jak kupi sprzęt, jest montaż, jest jakaś tam pierwsza konfiguracja, no a później trzeba sobie radzić samemu. Tak samo było u mnie. Na zasadzie prób i błędów po około dwóch latach, można by powiedzieć, doszedłem tam do jakichś wniosków, również z pomocą innych osób. I dzisiaj chciałem się podzielić z Wami tymi informacjami, które, które już wiem na obecną chwilę. To są ustawienia użytkownika podstawowe. Ja pracuję, tam używam profilu użytkownika zaawansowanego, bo są trzy profile. Podstawowy uzyskujemy po wpisaniu bodajże z czterech zer. Użytkownik zaawansowany pojawia się po wpisaniu kombinacji jeden, dwa, trzy, cztery. Tak. I to jest już użytkownik zaawansowany. Jeśli chodzi o e, ustawienia, tutaj po kolei e, pokażę menu, jak wygląda tutaj w pompie ciepła. E, <clears throat> praca to wiadomo, włączenie urządzenia, ewentualnie chłodzenie tutaj e, oraz zbiornik. U mnie jest wszystko włączone. Mm, pomieszczenie. Ta opcja jest tylko u osób, które mają zamontowaną, e, zamontowaną madokę. Nie wiem, jak to wygląda, gdy jest zamontowany termostat zewnętrzny. No ja mam madokę. Tak więc wchodząc w to ustawienie, mamy ustawienie temperatury mm, żądaną. Wchodząc jeszcze raz, klikając lewym przyciskiem, mamy dostęp do harmonogramu. Tutaj możemy ustawić harmonogram, o której godzinie ma być jaka temperatura i na tej zasadzie pompa ciepła będzie starać się uruchamiać i wyłączać sprężarkę.
Tutaj jest zapobieganie zamarzaniu. Widzę, że opcja jest włączona. Ja w sumie tego akurat nie zmieniałem. E, czyli najprawdopodobniej chodzi o temperaturę. Jeśli jest poniżej dwunastu stopni, niezależnie czy jest ogrzewanie włączone, czy nie, to powinno się, to pompa się załączy. E, zakres nastawy. Miałem tu jeszcze powiedzieć jednej rzeczy Wam, e, że włączam sobie przycisk, tutaj znak zapytania i są tutaj różnego rodzaju numerki i ona odpowiada po prostu opcji, w której jestem. Tak więc jeszcze raz wchodzę do, tutaj do tych opcji, zakres nastawy i tutaj jest minimum ogrzewania, maksimum, jakie możemy ustawić w domu. Z Madoką jeszcze jest taka dziwna sprawa, że to nie jest tak, że ustawię, przypuśćmy, temperaturę dwadzieścia cztery stopnie i, i pompa mi dogrzeje do dwudziestu czterech stopni, jeśli na przykład mam e, za nisko ustawioną krzywą grzania. E, Madoka sama w sobie owszem może mm, lekko e, modulować tą temperaturę e, krzywej, ale jeśli krzywa jest na przykład źle nastawiona, to, to, to nie będzie w ten sposób, że ona po prostu, ja ustawię dwadzieścia cztery, a mam nisko ustawioną krzywą, to ona dobije do tych dwudziestu czterech. Trzeba jedno z drugim zgrać. E, kompensacja czujnika pomieszczenia. To też jest taka dziwna sprawa. E, po zamontowaniu Madoki zauważyłem, że e, temperatura, która była wyświetlana na Madoce, nie była w gruncie rzeczy taka, jaka jest odczuwalna. No i sprawdzając to z różnymi innymi termometrami, okazało się, że Madoka lekko zawyża. No i w tej opcji po prostu, w tej opcji jeden siedem obniżyłem temperaturę na Madoce o minus półtorej stopnia i teraz jest, tak można by powiedzieć, w miarę ok. Tak więc ja to zrobiłem w ten sposób, u mnie się to sprawdza. I jeśli macie Madokę, sprawdźcie sobie, czy faktycznie pokazuje tak jak trzeba temperaturę, czy nie. To jeśli chodzi o opcję e, pomieszczenie. Strefa główna. I w strefie głównej e, tutaj mamy temperaturę, e, jaka powinna iść, e, temperatura zasilania. W tym momencie tutaj e, lekko jest bardziej podbita temperatura, powinno iść dwadzieścia osiem, widocznie jest ciut więcej, ale to zobaczymy w ustawieniach, w informacjach, w czujnikach. Klikając jeszcze raz lewym przyciskiem, co my tu mamy? Tryb nastawy. Zależnie od pogody, to chodzi o to, że bierze pod uwagę temperaturę z zewnątrz.
I że działam na zasadzie krzywej grzewczej. Jeśli damy bezwzględnie, to o ile dobrze pamiętam, jest to praca stała. Czyli ustawiamy jakąś temperaturę, przypuśćmy dwadzieścia pięć stopni, która zasilania, która jest temperaturą minimalną. I, mm, i po prostu pompa ciepła, niezależnie czy temperatura będzie szła na zewnątrz bardziej na plus czy na minus, będzie podawać ciągle zasilanie dwadzieścia pięć stopni. I co chciałbym powiedzieć? Jest to dosyć w sumie dobra, dobre ustawienie dla osób, które budują, nie mieszkają, a chcą w miarę tanio użytkować to urządzenie, bo na forach też również, również widziałem, niektórzy mm, pisali, że e, temperatura na Madoce, przypuśćmy, ktoś ustawił piętnaście stopni, co się dzieje, że pobiera dużo energii e, urządzenie. A odpowiedź jest taka, że e, pompa się włączy. Przy tej temperaturze na pewno posadzka jest e, wychłodzona. Jeśli powrót, jeśli zasilanie jest poniżej dwudziestu stopni, to z automatu włączają się grzałki. Zanim grzałki dogrzeją, żeby włączyła się sprężarka, to chwilę czasu potrwa. Oczywiście dużo energii zostanie pobrane. Później temperatura osiągnie piętnaście stopni, wyłączy się urządzenie, no i tak w kółko. Także w gruncie rzeczy akurat przy pompie ciepła, w tej pompie ciepła, moim zdaniem lepiej jest ustawić jakąś tam temperaturę sztywną i włączyć pracę stałą, żeby bez żadnych harmonogramów, i wyjdzie to o wiele taniej niż kombinowanie, włączanie, wyłączanie albo obniżanie temperatur. Ale to jest moja opinia. Także ja, przypuśćmy, tak bym zrobił. Następne to jest krzywa. No i teraz kwestia krzywej grzania. To, że ja mam tak ustawioną krzywą, a nie inaczej, to jest na przykład, to jest ustawiona pod mój budynek i ta krzywa grzania się akurat u mnie sprawdza. To nie znaczy, że u Was, przypuśćmy, będzie to działać. No, u mnie się to sprawdza. Tak jak widzicie, przy minus piętnastu tam zasilanie ma być w granicach trzydziestu trzech stopni, a przy plus trzynastu na zewnątrz dwadzieścia siedem. Tak więc taką mam krzywą grzewczą akurat u siebie przy ogrzewaniu podłogowym, a w domu jest tylko ogrzewanie podłogowe. E, tutaj więcej opcji nie ma, także wychodzimy ze strefy głównej.
Jeszcze jedną rzecz Wam powiem, póki pamiętam. Nie będę teraz tego robił, bo jakbym e, e, przesunął tą temperaturę do góry lub do dołu, wyłączyłoby mi się urządzenie, nie chcę tego robić, a pracuję. Ale kiedyś była taka sytuacja, że chyba na serwisie ktoś po prostu tutaj mi przestawił o parę stopni do góry i nie wiedziałem, o co chodzi, e, dlaczego pompa pracowała dosyć mocno, próbowała dobić jakąś temperaturę. Także warto sobie czasami sprawdzić w strefie głównej, przekręcając, już nie wiem, czy lewym kółkiem, czy prawym, ale to dojdziecie do tego, bo nie zaglądam tutaj, po prostu raz ustawiłem i tak jest. Przesuwając kółkiem można od temperatury po prostu dać, podbić temperaturę plus ileś tam stopni do góry lub minus od e, zasilania zadanej. Także to widać. A punkt taki e, nominalny to będzie punkt taki punkt zero i to też będzie widać. Także jeśli tam ktoś przez przypadek by coś przestawił, no to łatwo to sprawdzić. Wystarczy przesunąć kółkiem w jedną lub drugą stronę i zobaczyć, czy jest to w punkcie nominalnym, bo mi instalator akurat przestawił, czy tam serwisant, o jakieś prawie plus dziesięć stopni, bo coś tam sprawdzał i tak zostawił. Niby miało iść dwadzieścia osiem, a pompa chciała trzydzieści osiem zasilania. I nie wiedziałem, o co chodzi, nie mogłem dojść, dojść do tego. Dopiero po jakimś czasie zajrzałem tutaj i sprawa się wyjaśniła. E, ogrzewanie, chłodzenie. No, w ustawieniach takich zwykłych e, nie ma tutaj żadnych opcji akurat u mnie, bo nie mam chłodzenia, ale w ustawieniach instalatora jest tego więcej, a to pokażę w następnym filmie. Zbiornik. No jak zbiornik, no to mamy tutaj e, pracę z pełną mocą. Ja mam wyłączoną. Mamy nastawę komfortową, ekonomiczną i tu w danych nastawach tutaj mamy, przypuśćmy, temperaturę. Ustawiamy, jaka ma być i, i harmonogram. I tu w harmonogramie ustawiamy sobie, e, o jakiej godzinie ma być jaka, ne, e, jaka temperatura, kiedy ma być włączone grzanie i tak dalej. Więcej opcji jest w ustawieniach instalatora. To też Wam pokażę. Ustawienia użytkownika, no to tam w sumie rzeczy jak język, godzina, urlop. Nigdy z tego nie korzystałem, nie wiem. To trzeba do instrukcji zajrzeć. Tryb cichy to chyba chodzi o to, że mm, pompa ogólnie pracuje z mniejszą mocą i w ten sposób tam wentylator ciszej pracuje. E, No i powoli tu praktycznie będzie koniec tych ustawień. Wchodzimy w informacje. Także pokażę Wam kilka rzeczy. Dane dotyczące energii niestety nie pokażę, albo pokażę. O co chodzi? Chodzi o to, że od samego początku mam problem, który po dziś dzień nie został rozwiązany przez Daikina, ale o tym, o tym pokażę Wam, nagram inny film, to, to, to powiem ogólnie, jakie miałem no, problemy po, po montażu. No nie było to fajne, no niestety. Firma też w pewien sposób jako producent pompy też umywał ręce od tego, ale to jest temat na później. A jeśli chodzi o to zużycie energii, niestety, tak jak widać, poniedziałek, wtorek gdzieś po cztery kilowatogodziny, a w rzeczywistości bierze w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu w zależności od, od temperatury na zewnątrz. A tutaj widać jedynie zużycie grzałek. Nie wiem czemu tutaj na sterowniku nie zlicza mi energii zużytej przez sprężarkę. Ale to jest temat na później, który też przedstawię na, w jakimś filmie. Na pewno niebawem. Także to u mnie nie działa. Historia awarii, no to różnego rodzaju tam błędy, jakie wystąpiły z przepływami. Raz mi się tam pompka zacięła. To jest też taka historia, że jeśli na przykład budujecie dom i nie mieszkacie, zrobiłem coś takiego, co było w gruncie rzeczy błędem. Otóż wyłączyłem zasilanie na jakiś czas, ponieważ w sumie sezon grzewczy się skończył. Nie grzałem zbiornika, bo nie był jeszcze zalany wodą, wszystko było wyłączone i pompka, akurat to jest pompka obiegowa firmy bodajże Def, o już, a Grundfos, tak. Po prostu się zablokowała, od, zastała i mm, najlepiej jest po prostu zostawić to na sieci. Ona faktycznie jak nie pracuje, nie ma, nie ma grzania codziennie, na chwilę się załącza automatycznie na minutę i, i uruchamia tą pompkę, ale żeby się, żeby się nie zablokowała, czyli to jest taki, taki system awaryjny. Także nie wyłączajcie urządzenia całkowicie z prądu. Musi stać na sieci. Czujniki. Tutaj zobaczycie ogólnie informacje, jakie, mm, jakie są w domu. Temperatura pomieszczenia po korekcie w Madoce minus półtorej stopnia.
czyli taka, taka realna temperatura. dwadzieścia dwa i siedem dziesiątych stopnia jest w domu aktualnie. Temperatura zewnętrzna, i mam dwa termometry. Termometr tutaj przy sprężarce. Sprężarka jest bardziej od strony słonecznej, takiej, w której słońce w pewien sposób by dokuczało, dlatego jest do, zamontowany dodatkowy termometr zewnętrzny po stronie północnej. I teraz tak, temperatura zewnętrzna dwa i pół stopnia jest to temperatura przy sprężarce. Od strony północnej już jest minimalnie niższa, także to jest ta strona północna. Temperatura zbiornika. Woda aktualnie zasilająca, jaka idzie w podłogę, prawie trzydzieści jeden stopni. Temperatura na powrocie dwadzieścia niecałe pięć stopni. I tutaj jest kolejna rzecz, jeśli chodzi o, o defrosty i użycie tych grzałek, które pokazywałem tutaj w, w historii zużycia energii. Chodzi o to, że akurat tutaj Daikin tak ma, nie wiem jak to jest w innych pompach. Jeśli temperatura powrotu jest poniżej dwudziestu pięciu stopni, tak jak w tym wypadku, gdyby miał odbyć się defrost, zostaną, zostanie włączona grzałka wspomagająca, ponieważ temperatura tu, e, powrotna z podłogi, z podłogi, która u mnie akurat jest buforem ciepła, jest za niska. Jeśli natomiast e, temperatura by była wyższa, na przykład dwadzieścia pięć i pół stopnia e, i e, zacząłby się proces odszraniania, grzałki e, by się nie załączyły, wystarczyłaby ta e, temperatura, która wraca z podłogi. Także dwadzieścia pięć stopni, temperatura powrotu jest to temperaturą graniczną odnośnie załączenia się grzałek wspomagających lub nie. No niestety nie jestem w stanie bardziej puszczać temperatury wyżej, bo jeśli e, temperatura byłaby wyższa przy zasilaniu, przy delcie pięć stopni, która jest tutaj ustawiona, no w domu zwyczajnie byłoby za gorąco, za ciepło. Akurat dla mnie, tak? Dla ktoś by chciał dwadzieścia cztery stopnie, no to wiadomo, trzeba zmienić krzywą grzania i to wszystko ustawić pod siebie. Akurat tutaj na obecną chwilę tak to jest. No i włączają się grzałki, co uważam w gruncie rzeczy nie jest złą rzeczą, bo niczym to nie przeszkadza. Skoro tak zostało to poustawiane, to tak musi być.
No i aktualny przepływ i ciśnienie wody. Przepływ na obecną chwilę, tak jak widać, siedem litrów na minutę. Ciśnienie przy tej temperaturze zasilania jest jeden przecinek sześć bara. Normalnie, gdy urządzenie stoi, jest w granicach jeden przecinek cztery, półtorej. Jak pracuję z maksymalnymi przepływami, to u mnie akurat przepływy maksymalne dochodzą do trzydziestu dwóch litrów na minutę. Ciśnienie dochodzi do jeden przecinek dziewięć dwa bary. Także tak to e, wygląda. Siłowniki. No i tutaj w tej, w tej opcji widać, co jest załączone, czyli pompka obiegowa włączona, sprężarka włączona, grzałka pierwsza wspomagająca jest wyłączona i druga wspomagająca włączona. No i zawór e, trójdrożny bodajże, to jest chyba, chyba tam jest trójdrożny, ustawiony jest na ogrzewanie e, domu. Więcej tutaj nie ma rzeczy. E, tryby pracy. Aktualnie to wszystko jest powyłączane. E, także tak jak widzicie, tutaj pokazałem wszystkie ustawienia. E, powiedziałem, starałem się powiedzieć to, jak to wygląda u mnie. E, jak ja to interpretuję po dwóch latach użytkowania i przeczytania instrukcji. E, tak właśnie wyglądają ustawienia standardowego użytkownika. E, a w następnym filmie pokażę już ustawienia instalatora. Parę rzeczy pozmieniałem, które faktycznie w pewnym sensie wpłynęły pozytywnie na, na pracę tego urządzenia, bo niektóre ustawienia były włączone lub były po prostu niedokonfigurowane. Także w następnym filmie pokażę Wam, jak to wygląda. Widzę, że film jest dosyć długi, bo około dwadzieścia minut. No ale mam nadzieję, że w miarę, w miarę będzie pomocny i komuś w jakimś sensie pomoże. Także do usłyszenia w następnym filmie. Zobaczcie te ustawienia. Możecie się podpierać nimi, choć tak jak mówiłem, niekoniecznie, na przykład krzywa grzania, to trzeba dokonfigurować do własnego budynku. Także pozdrawiam i do usłyszenia.